Hej, cześć, witaj O S, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z recenzji i unboxingów klocków LEGO. Dzisiaj przed wami kłania się najnowszy numer LEGO Ninjago, numer szósty na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. No proszę bardzo. No i jest to numer wyjątkowy, ale nie ze względu na figurkę, nie ze względu na to, iż dostałem jakąś wyjątkową kartę, tylko ze względu na cenę. Tak, cena się podniosła o jakieś, o ile się nie mylę, trzy złote. Lego, co się z wami dzieje? Powiedzcie mi, co się z wami dzieje? Dosłownie, no dosłownie kiedyś można było wydawać zestaw, znaczy w sensie ten, czy ja rozumiem inflację i, ta, i te sprawy, ale serio? dwadzieścia trzy złote za magazyn? No, a dwadzieścia to była taka fajna cena. Dobra, już nie przedłużając, weźmy się za, za ten otóż magazyn. No i cóż, oczywiście nie powiem, boli mnie to, te ceny ogólnie, ale no niestety takie mamy życie. Dobra, więc tak. Komiks prezentuje się mniej więcej tak, okej, jakoś tutaj ogarnę też kamerę, żeby hmm, jakoś tutaj ładnie to było, ładnie to było przynajmniej widać. Więc tak, na początku mamy spis treści. Dobra. E, instrukcja złożenia minifigurki za dwadzieścia trzy złote. E, dobra. No co my tutaj mamy? Odporność. Mhm. Dobra, o tutaj ponownie ten stary magazyn. Dobra. Okej, komiks bardzo ładny, bardzo ładny, nie powiem. Plakacisko. O, z Zane'em, bardzo ładny. Mhm, dobra. Komiks. Dobra, ucz się od najlepszych. Fajnie, fajnie. Fajnie to wiedzieć. No i co? Karty na stół. No i w następnym numerze otrzymamy Ducha Świątyni już dziewiątego lipca, czyli to już za niedługo. Ten, ta recenzja jest bardzo spóźniona. Myślę, że go kupię, bo przynajmniej ta figurka nie wydaje mi się, żeby była w jakimś takim tanim zestawie, a według mnie już powoli się bardziej opłaca kupować zestawy, bo przynajmniej dostajemy za fajną cenę fajne figurki, te sprawy, ale nie przeżyję tych cen, nie przeżyję tych cen. Dobra, ale sobie za to, ten, jak wspominałem, zajmijmy się teraz. No i cóż, może pokażę wam kartę. Karta to jest Nia edycja limitowana, więc całkiem fajnie. Hmm, szkoda, że ogólnie nie mam jeszcze tej jego stroju Nii e, z Dragon's Rising, ale, ale się świeci, ale się świeci, wow. Bo akurat szczerze ten strój mi się nawet podoba. No i lecimy naszego spinaczkowego Lloyda. No, przynajmniej tak on się nazywa. Dobra.
Ech, dobra. Odpadło. I teraz weźmy się za bardzo brutalny unboxing. No i co? Widzimy się, jak to złożę. No. Okej, jesteśmy już po złożeniu minifigurki. I wiecie, co ja wam powiem? Powiem wam tyle, iż chyba zostałem hojnie nagrodzony, jak patrząc na tą cenę. Bo liczyłem akurat wszystkie e, tutaj ten. Wszystkie katany znajdujące się w e, tej instrukcji tutaj. I zauważyłem pewną ciekawą rzecz. Wy już chyba widzicie jaką. Dostałem bonusową katanę. I to jest naprawdę ciekawe, bo z reguły bywa to albo brakuje jakiegoś klocka, albo jakiejś części czy coś. A tutaj, proszę, dostaliśmy bonus, dostałem bonusową katanę. Mam nadzieję, że to się nie odbije na tym, iż jakiś, ktoś inny nie dostał jakiejś tam e, części, czyli katany. Ale nie powiem, jak na cenę dwudziestu trzech złotych i jeszcze bonusowy element, no to bajo, naprawdę bardzo fajnie. Dobra, ale ogólnie nie, e, poza tym, e, brońka Lloyda jest naprawdę ciekawa, naprawdę podoba mi się. Jest wyjątkowo ciekawe, ciekawa i płynie z niej energia zielona, ale oczywiście zabierzemy tutaj ten cały orange po to, żeby pokazać te śliczne nadruki, te śliczne nadruki, ale to jest piękne i bardzo fajny naramiennik, naprawdę mi się on bardzo podoba i przykuwa moją uwa- przykuł moją uwagę jako pierwszy. I to pasuje naprawdę, to pasuje, to się odróżnia przynajmniej tego Lloyda, bo widać takie elementy części z tej pierwszej połowy Lego Ninjago Dragon's Rising i tego drugiego sezonu, więc naprawdę Lego fajnie, że daje, dajecie takie połączenie stroi. Naprawdę mi się to podoba, bo daje to przynajmniej taką namiastkę tej ciągłości fabularnej. Dobra. No i w sumie jeszcze tutaj dostajemy dwie katany, no i główeczka. Główeczka to jest praktycznie taka bardzo, bardzo typowa. A więc podsumowując, czy opłaca się kupić ten magazyn? I tak, i nie. Na pewno na plus wypada figurka, bo no wiadomo, jakościowo Lego idzie do przodu, a nie do tyłu. Ale no za cenę dwudziestu trzech złotych to myślę, że powoli, że o ile, co prawda, jeżeli magazyny będą cały czas trzymać poziom i naprawdę będziemy dostawać fajne figurki, to myślę, że no dla niektórych to się będzie, znaczy dla takich fest fanów Można to kupić, ale dla takich laików to myślę, że powoli nie opłaca się kupować. Lepiej będzie prawdopodobnie kupować zestawy, bo pewnie taniej wyjdzie, bo ogólnie w odróżnieniu od gazetek zestaw może zostać przeceniony. A gazetka jak kosztuje tyle, to w innym sklepie nie będzie kosztować mniej, bo te ceny są ogólnie takie stałe, a zestaw już nie do końca, bo może być na przykład na jednej stronie internetowej tyle kosztować, a w na przykład w sklepie stacjonarnym tyle. Więc no mam mieszane uczucia co prawda do tego magazynu i też mam ogólnie mieszane uczucia co do tych cen, które są obecnie, ale myślę, że no magazyny Ninjago jeszcze będę kupował, jeszcze będę. Ode mnie mocne siedem na dziesięć, w sensie najbardziej ta cena po prostu mnie razi w oko, znaczy w sensie w serce. Ale tak to siedem na dziesięć, ale myślę, że pod tą figurkę można nawet pod, pod, podciągnąć pod osiem. No cóż, mam nadzieję, że figurki dalej będą trzymać poziom i ode mnie to już na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia i elo, cześć, siemanko.